Witajcie w podsumowaniu wszystkich nielegalnych rzeczy, które zrobiłam w życiu, ale były już na tyle dawno, że się przedawniły, więc nie zamkną mnie do więzienia. Na pewno nie zmieszczę się w jednym odcinku, bo każdą z tych historii muszę opowiedzieć, ale zaczynajmy. Numer 1. Zjadłam wszystkie pszczółki. O co chodzi? Kojarzycie te cukierki pszczółki? Mnie w przedszkolu panie rozdawały je za grzeczność dzieciom, a w rzeczywistości dzieciom, które im lizały tyłki i, nie wiem, usługiwały, wiecie, o co chodzi. Albo rysowały rysunki dla pani. To nie byłam ja, ja rysowałam rysunki dla siebie, ewentualnie dla mamy, a nie dla jakiejś obcej baby z przedszkola. Więc raczej tych cukierków nigdy nie dostawałam. No ale ja kocham cukierki pszczółki, więc musiałam je jakoś zdobyć. Wcale nie było to łatwe zadanie, bo te przedszkolanki były cwane i perfidnie wykorzystywały to, że mam 1,20 m w kapeluszu. Zawsze kładły te cukierki na taką półkę pod sufitem. No bez szans na dosięgnięcie. No i może nie byłam najgrzeczniejsza w przedszkolu, ale miałam nad tą całą bandą bąbelków jedną przewagę. Babcię polonistkę, która nauczyła mnie czytać w wieku 4 lat. No więc byłam jedyną osobą w sarenkach, która umiała czytać. Pewnego dnia wyszliśmy na ogródek i pani Ela miała kubek z napisem Ela, który zostawiła w sali. No i tak się złożyło, że byłam jedyną osobą w grupie, która była w stanie odnaleźć kubek z napisem Ela, bo jedyna umiałam w literki. A że zachciało jej się kawusi, to wysłała mnie po ten kubek do sali. Samą, bez nadzoru. To była moja szansa. Nikogo w sali, wszyscy na dworze. Tylko ja i pszczółki. Wyobraźcie sobie taką scenę. Mała ja bierze stolik, bierze krzesło i jakieś kartony. I wdrapuje się po tym wszystkim pod sufit. Oczywiście, żeby wreszcie odebrać to, co mi się należy, czyli cukierki za grzeczność. No ale skoro już pokonałam taką drogę, to nie mogłam wziąć jednego cukierka. Zjadłam wszystkie. Cały koszyk. Papierki wrzucałam oczywiście z powrotem do niego. Po czym jak gdyby nigdy nic przyniosłam pani Eli kubek. Dałabym wszystko, żeby zobaczyć reakcję przedszkolanek na koszyk pełen papierków po cukierkach. No i tak oto w wieku 4 lat stałam się złodziejką cukierków za grzeczność. Mam nadzieję, że już nie da się mnie za to posadzić. Reszta w części drugiej, bo trochę się rozgadałam.